Hello my friend, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj naprawdę mam dla Was dużo nowości, dużo zmian, dużo przecieków, także standardowo jak możecie, zostawcie łapeczkę dla zasięgu tego materiału, a jak jesteś nowi, zasubskrybujcie kanał po więcej nowych wiadomości z gry Fortnite, ponieważ pojawiają się one codziennie. Jak chcielibyście ze mną zagrać w Fortnite'a, to jedyne co trzeba zrobić właśnie, trzeba subskrybować kanał, trzeba zostawić łapeczkę pod tym materiałem oraz napisać w komentarzu nick z gry Fortnite, z którym po prostu gracie. Jeszcze standardowo na samym początku wyniki z ostatniego odcinka, ta osoba wygrała Starter Pack oraz 2800 V-dolców i w tym odcinku macie do wygrania pakiecik o nominale 100 polskich złotych, czyli 99 PSC, 100 zł tak naprawdę, 2800 V-dolców oraz jeszcze jest do wygrania konsola PlayStation 4 Pro z moim unikalnym podpisem, która będzie losowana 15, czyli za 6 dni. Jedyne co trzeba zrobić, wpisać mój kodzik w sklepie. Zobaczcie, czy go macie, dlatego że on się resetuje co 2 tygodnie. Jest to tylko dla osób wspierającym z tym właśnie moim unikalnym kodem. Nagrody są mega prestiżowe, więc mam nadzieję, że dołączycie. Myślę, że naprawdę warto. I co? Wszystko macie w opisie, cały regulamin. Ja już nie przedłużam i przechodzimy do materiału. Także na samym początku porozmawiajmy sobie o nowym pakiecie od PlayStation 4, dlatego że już dawno nie było nowego pakietu i właśnie teraz od jakiegoś czasu w plikach gry pojawiły się wzmianki właśnie o nowym pakiecie PlayStation 4, o nowym zestawie PlayStation 4 i w tej aktualizacji ostatniej dodali jeszcze nam skina. Więc prawdopodobnie zestaw będzie wyglądał następująco. Jeszcze nie wiadomo co do tego skina, dlatego nie wiadomo, czy on będzie w sklepie. Podobno w plikach gry jest pokazane, że będzie on jako zestaw do PlayStation 4 i to będzie już cały kompletny zestaw, czyli to co widzicie teraz na ekranie to będzie wszystko do zestawu PlayStation 4, czyli tak mega dużo przedmiotów. Nie wiem jeszcze co do skina, ale na pewno te inne przedmioty, które są wokoło tego skina, na pewno będą w tym zestawie. No i zestaw na razie też nie wiadomo kiedy będzie, ale tak jak wam powiedziałem, że w plikach gry jest właśnie, że ten zestaw ma się pojawić, tylko po prostu teraz czekamy kiedy, dlatego wiecie, teraz jest dużo promocji Xboxa, jeszcze Honor dodał swojego skina, więc dużo jest promocji, więc Fortnite dodaje to teraz po kolei spokojnie. Jeszcze dużo jest nowych trybów, dużo nowych przedmiotów, więc tak jak mówię, spokojnie, ale ten dla posiadaczy PlayStation 4 zestaw niedługo będzie i będzie on właśnie się składał właśnie z tych przedmiotów, które widzicie na ekranie, także czekajcie. Przechodząc dalej, chcę Wam teraz powiedzieć o nowej pompie. Tak naprawdę jest to wolna pompa, ale tak naprawdę w nowym wydaniu jest troszkę ona inna. Jest to broń z ratowania świata. Teraz widzicie gameplay, jak ta broń strzela, jak ona sobie radzi, tylko że ona jest ulepszona, więc tak naprawdę nie wiadomo, jak ona będzie strzelała. Jest ona w złotej wersji, ale ona ma się pojawić w trybie Battle Royale, dlatego że mamy ekran wczytywania do nowego trybu, który ma się właśnie pojawić, nowy tryb i to jest właśnie ten ekran, który widzicie i na tym ekranie możemy zauważyć, że jest nowa pompa. Nowa pompa jest to wolna pompa tak naprawdę, tylko trochę odnowiona i tak naprawdę jak macie ratowanie świata, macie tą broń, możecie sobie to przetestować. Ja wam teraz gameplay wrzucam, możecie zobaczyć, jak to strzela. Moim zdaniem broń będzie mega OP i trochę tak naprawdę powróci ta stara pompa, Do nowej pompy już teraz w tej, która jest w obecnym sezonie, już się trochę przyzwyczaiłem, ale nie ukrywam, że trochę ubolewam nad tym faktem, że nie ma tej starej pompy, tej wolnej pompy i mam nadzieję, że Fortnite wkrótce właśnie będzie ten nowy tryb, dodadzą tą pompę i miejmy nadzieję, że ona nie wróci tylko, że ona wróci do wszystkich trybów Battle Royale, a nie tylko do tego nowego trybu, który będzie. Zawsze tak było, że Fortnite właśnie dawał nam jakieś wzmianki o tym, że dawał nam jakieś zdjęcia, jakieś na przykład na ekranie wczytywania Fortnite'a z sezonu poprzedniego mogliśmy zauważyć jakieś tam bronie, które później właśnie łuk był na ekranie wczytywania i potem ten łuk trafił do gry. Także tutaj tak naprawdę też to się powinno sprawdzić, jak mamy to na ekranie wczytywania, to ta broń powinna trafić do Battle Royale, więc wyczekujmy, niedługo pojawi się ten tryb, a z tym nowym trybem prawdopodobnie ta nowa pompa się pojawi, więc ja już się nie mogę doczekać, myślę, że będzie mega OP i tą pompę, którą mamy obecnie, ona zastąpi i będzie naprawdę dużo, dużo lepsza. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście tą pompę i czy wam podoba właśnie, czy wam się po prostu ta pompa podoba. Także przechodząc dalej, chcę wam teraz powiedzieć o kolejnym nowym trybie, który się pojawi z zombiakami. Będą zombiaki o różnych kolorach i właśnie za te zombiaki będziemy dostawać expa oraz darmowe przedmioty. Darmowym przedmiotem tak naprawdę jest właśnie ten exp oraz z tego, co możemy wywnioskować z tego obrazka, jest tylko malowanie, więc moim zdaniem średnie te nagrody w tych wyzwaniach, ale Fortnite cały czas nam daje nagrody, więc może po prostu teraz zobaczyli, że tego było za dużo i teraz po prostu to trochę okroili i do tego dostajemy tylko tak naprawdę ekran wczytywania i malowanie, ale malowanie też zawsze spoko, więc jak najbardziej polecam Wam robić te wyzwania. Tryb pojawi się też w przeciągu najbliższych 2 tygodni, dlatego że tryb został dodany w tej aktualizacji, więc w tej aktualizacji powinien być zrealizowany. Przechodząc dalej, jeszcze kolejną nowością, chcę Wam powiedzieć o nowych skinach neonowych. Nowe skiny neonowe, teraz Wam się wyświetla przykład. To nie są skiny, które będą na 100%, ale to jest przykład. W plikach gry też odnaleziono właśnie nowe skiny neonowe, nowe zestawy. Jak pamiętacie, był zestaw mroźnych skinów, mroźnych legend. Później był zestaw legend chyba ognistych, nie wiem jak się nazywają. A teraz właśnie w tym sezonie, jak wiecie, są neowieże, które zasilają mega prądem i jest to tak jakby punkt przewodni tego sezonu, właśnie neonowe skiny i w ogóle. Więc możliwe, że właśnie w tym sezonie pojawił się jako nowy zestaw, nowy pakiet do kupienia w zakładce sklep, który będzie kosztował od 79 do max 100 zł, bo tak tyle te skiny kosztowały. Może się pojawić właśnie neonowe skiny. No i co? I musimy po prostu wyczekiwać i jest to bardzo prawdopodobne, że takie skiny się pojawią. A na sam koniec chcę Wam powiedzieć, że nowy zestaw od Xboxa już jest dostępny w Polsce. On jest w kwocie od 1000 zł do 1200 nawet zł może być. Na Amazonie właśnie tak to wygląda. Amazon, eBay, już można kupić te skiny, ten pakiet tak naprawdę i odebrać sobie tego skina. Patrzyłem, można sobie kupić oddzielnie tego skina na Amazonie. Możecie sobie kupić oddzielnie tego skina za 300 zł. Przeliczając na polskie, za 300 zł można kupić ten cały pakiecik, ale czy jest warto, to mówię, to zależy tylko od Was. Jak się Wam podoba ten skinek, ten unikalny pakiet fioletowy od Xboxa, to możecie.
No i co, to było na tyle. Zapraszam Was o godzinie 19:30 na live'a. Z każdą osobą z Was zagram, bardzo będzie mi miło. Również wpadnijcie koniecznie na Instagrama, na Discorda, macie wszystkie linki w opisie. Zaobserwujcie mnie na Instagramie, ja również wpadnę na Wasze profile, zostawię Wam jakiś komentarz, serduszko. I co, to było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!